Pierwsza faza pożaru. Charakteryzuje się ona rozszerzeniem ognia od źródła zapalenia. W tej fazie następuje gwałtowny wzrost temperatury, a pożar jest kontrolowany przez ilość paliwa. Faza druga. Pożar osiąga pełny rozwój przez objęcie płomieniem całego pomieszczenia lub przez wniknięcie w głąb materiału palnego. Podczas przejścia pożaru do tej fazy może nastąpić rozgorzenie lub wsteczny ciąg płomienia. Następuje gwałtowny wzrost temperatury do około 1000 stopni Celsjusza w górnej strefie gazów pożarowych. Pożar jest kontrolowany przez wentylację. Faza trzecia. Następuje dopalenie się resztek materiału palnego. W fazie tej temperatura zaczyna stopniowo spadać. Faza czwarta. Jest to faza, w której następuje stygnięcie pogorzeliska, a temperatura stopniowo osiąga wartość sprzed zapalenia. Możliwe, że spłonięcie jest najgorszym z możliwych sposobów śmierci. Ciało człowieka bowiem niełatwo zajmuje się ogniem, więc proces spalania jest powolny i bolesny. Istnieje kilka sytuacji związanych z ogniem, w wyniku których możesz ponieść śmierć, zanim nawet płomienie cię dosięgną. Zanim jednak stracisz świadomość, możesz mieć pewność, że przeżyjesz agonię. Osoby palone na stosie często traciły życie wskutek zatrucia tlenkiem węgla, zanim ogień i żar wyrządziły poważniejsze obrażenia zewnętrzne. Zdarzało się to jednak tylko podczas grupowych egzekucji, gdzie stosy były stosunkowo większe, zważając na liczbę skazanych. Ogień, jako jeden z żywiołów, zyskał sławę tego najbardziej niszczycielskiego. Konsumując wszystko na swojej drodze, jest niemalże nie do zatrzymania. Każdy największy płomień zaczyna się przecież od iskry. Jedyne, co możemy zrobić, to świadomie zwracać większą uwagę na niedopałki czy materiały łatwopalne oraz wyposażyć się w gaśnicę wskazanego typu do rodzaju miejsca, w którym przebywamy.